Witam wszystkich. Dzisiaj jadę na wymianę szyby. Szyby oryginalnej i trzeba zrobić filmik, czy wszystko jest na miejscu, żeby później nie było, że coś jest nie tak. Dobra, zamykamy. I to będzie jego pierwsze odpalenie po dłuższym postoju. Ponad osiem dni. Sprawdzimy jeszcze tutaj te wszycia, ale jest tak ciężko. O, czy jest wszystko w porządku? Nigdy szyba nie wymieniana. Słupki czy są w porządku? I tutaj czy jest w porządku? Okej, wszystko jest. No to teraz pierwsze odpalenie. Po ośmiu, po dziewięciu dniach. Trudno mi jest powiedzieć, ale jakoś tak.
Zima tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w okręgu
Eee!
Demoralizacja, łatwy dostęp do broni.
Normalnie. Pozdrawiam.